Cześć, jestem Pawlix i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak używać komendy ukośnik T P. Tak, wiem, że każdy umie, ale niech będzie. Poradnik, przydatna komenda, ma trochę opcji. Jak widzicie, mam teraz świątecznego skina. W ogóle teraz, kiedy to nagrywam szóstego grudnia, do świąt zostało jeszcze jedenaście dni. Boże, ile policzyłam. Żeby ten filmik nie trwał ze dwie minuty, to przypomnę o zostawieniu subika z dzwoneczkiem oraz łapek w górę, jeśli filmik Wam się spodobał i przydadzą Wam się, ty... a poradnik Wam się przyda. Dobra, klikam już to F jeden. Yy, napiszcie, czy chcecie w ogóle poradnik z skrótów klawiszowych do Minecrafta, F trzy i tak dalej, bo w sumie mógłbym <laughs> nagrać i pewnie nagram. Ale jak ktoś napisze, że przyda mu się takie coś, to nagram wcześniej. A więc zacznijmy od y, tego. Małpa E są to wszyscy gracze, którzy na przykład, jak jesteście na przykład na serwerze, to nie wiem, jakbyście chcieli kogoś tam zwołać, wszystkich zwołać na spawna. Małpa E to są wszystkie byty, czyli wszystkie zwierzęta, moby, armor standy, wagoni, minecarty, łódki i tak dalej. Małpa P to jest najbliższy gracz. Na przykład jakbyście postawili command blocka, w którym była jakaś komenda, to osoba, która jest najbliżej tego command blocka, zostanie wtedy tepnięta. Kura zniosła jajko. Małpa R to, to się nawet mogłoby przydać w jakichś mapkach, nie wiem, na przykład typu Among Us, do losowania gracza. Losowy gracz. Małpa S to jest małpa S, czyli osoba, która wpisuje komendę. Nie, command blocka nie tepnie. I oczywiście nick, czyli na przykład T P P P Pawlix, czyli te, teleport, teleportujemy Pawlixa do jakiegoś tam gracza, ale przypomniało mi się. Dobrze, że to zapisałam. I teraz przejdźmy do rozwinięcia komendy T P małpa E. Bo jeśli klikniemy sobie kwadratowy nawias, to są achievementy, czyli nie wiem, jak ktoś tam wykopie diaksy i dostanie achievement, że je przynajmniej podniósł, to wtedy go tepa. Dystans to w sumie <laughs> trochę cringe, bo ja D X, czyli tu jest dwadzieścia trzy. Teraz tak. T P P E T I dwadzieścia trzy Game mode, czyli jak ktoś ma na przykład, nie wiem, tam spektatora, to go tepnie, adventure i tak dalej. To tutaj trzeba pisać tak, to trzeba y, tymi nazwami, y, nie będziesz zero czy coś, zero, jeden i tak dalej. Levels, czyli jak mamy survivala, to liczba leveli. Name, o, właśnie teraz pokażę na przykładzie kurczaka, którego nazwałem zero jeden i T P Pawlix. Nie wiem, czy to jest U, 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 I, I, D, U, U, I, D, ale chyba tak. Czyli T P musimy mieć na celowniku, na celowniku, ale to źle zabrzmiało, na celowniku y, dany byt. Czyli T P i tu się wyświetla. Więc to, to ten T P to coś i to coś. Znaczy tą świnię i ok. Teraz T P na kod. T, tepnę się do tamtej tabliczki. T P Pawlix sto dziewięć sześć dwa dwa sześć sześć i tak dalej. Jestem tutaj. Jak sprawdzić kordy? Klikamy F trzy, jakby ktoś nie wiedział. Tu mamy, ale jakby ktoś chciał dokładniejsze, to tutaj są z ułamkami. Ale co tu robi ta fala? Yy, już tłumaczę. Jeśli jesteście na bloku dwadzieścia dwa, to użycie komendy T P <clears throat> T P Pawlix jeden dziewięć sześć to nas tepa właśnie na tą wysokość, na te kordy i tą wysokość, na jakiej teraz się znajdujemy. I można byłoby się ty, tym bawić właśnie yy, z komendą execute, ale komenda execute a T P to co innego. A teraz czas na triki związane z komendą T P. Jak coś, jak coś tak wygląda komenda give nick, wpisujemy Minecraft dwukropek, tego nie trzeba pisać, ale komenda i Małpa P. Teraz wybieramy repeat, klikamy dźwignię. Aha. Game rule, command block output false. Teraz jeśli sobie damy invisibility, tadam, jesteśmy kurczakiem. Aha. Można też dać jeden i false. Teraz nie widać partikli. Tadam. Nie wid-, w sensie te, te odchodzenia są. Co? Ej, czekajcie. Bo widać partikle. Mojang, jaki scam. Aha. Dobra, nieważne. Hide particle ma być na true. Okej, nieważne, sorry, mój, mój błąd. Nie będę Mojang oskarżał. Scam. Effect clear, ale dzisiaj nie kom-, o komendzie efekt. I teraz zrobimy taką fajną blokadę na, no nie wiem, na logowanie czy coś. Wpisujemy te tutaj T P, można nick czy coś, małpa S, nie, małpa P do małpa P. Teraz jak klikniemy tą dźwignię, to wygląda, jakby mi... Normalnie to jest darmowy efekt klatkowania do Minecrafta. I ja się w sumie teraz za bardzo... Ja mogę się teraz tylko obracać, bo ruszyć się nie mogę. I to mogę wyrzucać. I normalnie mogę sobie kliknąć dźwignią. Albo jeśli mam postawić T N T. Co jest? Popsułem coś. What? O, to da. To T N T zniszczy dźwignię, przez to uwolni się od tego, tych F P S-ów. O, tadam. Jak coś ta komenda nie zadziała u was, bo po prostu sobie zainstalowałam yy, World Edita. Jak grać mody do Minecrafta? U, czas na poradnik. A nie, i tak właśnie zaspoilerowałam. Więc jeśli filmik się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco. To będzie na tyle w tym odcinku. Elo!